Witam, niedziela. Szykuję gołąbki na wspólny lot. Jest godzina 7, o 8 mamy puszczać. Nie wiem, chyba prawdopodobnie w 3 albo w 4 osoby puszczamy. Sąsiad tam organizował. Coś tam puścimy. Nie ma dalekiej trasy. Ale zawsze jest jakaś rozrywka przynajmniej. I ja pakuję 100 sztuk. Nie wiem, po ile oni dają na 100 sztuk. <clears throat> Może coś się ruszy w tym Malborku. Albo się nie ruszy, nie wiem. Nie ma chętnych do takich spraw. Na razie chyba w 3 albo w 4 będziemy lecieć dzisiaj. A później to się zobaczy, jak to będzie. Ale myślę, że słabizna tutaj jest. Ja tam powtarzam jeszcze raz, pakuję 100 sztuk. Wszystkie stare daję, młodych nie daję. Te jasne, niejasne, wszystko leci. Dobra, pauzujemy. Będziemy dogrywać na miejscu, jak będziemy. Pozdrawiamy wszystkich oglądających. Jestem po przerwie, 90 sztuk zapakowałem, 10 już nie dorzucam, bo już nie ma miejsca. Zgoniłem sam dół. Widzę, siedzi tipler czerwony. Żółty, przepraszam. Jeden. Sąsiad gonił. Ja tylko dół mogłem wygonić. Nie, to jest chyba tipler, tak. Tipler jeden siedzi, to na pewno. Czerwony. Żółty, przepraszam. Żółty, a tu jeszcze chodzą jakieś. To sąsiada. Tak mi się wydawało, ale mi się wydawało, że chyba było więcej sztuk. Zaraz zobaczymy. Zaraz nasypię. Zobaczymy. Muszę to zamknąć wszystko. Jeden jest na pewno. O, tu trzy jakieś kolejne chodzą. Tu jest kolejny. Jest tutaj. Coś się zaczęło dziać w tym Malborku. O, tu poszło coś, o. Panowie, tak niziutko. Dwa nawet. Nie wiem, co to było. O, kolejny poszedł teraz. A. Siedzi tiplerek tylko. Do budy. Do budy. Buda. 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 Ale nasypię dół, skoczy, bo głodny jest. Dobra, daję pauzę.
Tu jesteśmy koło konkurencji. Idę szybko, bo też daję. Będą miały przeprawę, przez tą budę będą musiały przejść. Ma otwarte tutaj, ja mam jeszcze zamknięte. Siedzi ten tiplerek, tylko obcy. Dobra, idę, bo czeka sąsiad. Witam, jesteśmy na miejscu. Na razie mamy około 200 gołębi, może z 250 będzie. Na razie w trzech lecimy. Tu trochę za dużo, bo już jeden na drugim siedzi. A! Wózek jest też przechylony i może dlatego one tak siedzą. Całe się ubrudziły. Kurwa mać, gdzieś ty tu w las. Idź. A nogą zahaczył. Ale się ubrudziły. To jest głupi pomysł chyba w tym wózku wozić. Kurwa, ale się zesrały. Trudno. Albo jakąś inną płytę tu wstawić. Ja tu mam równe 90. To i tak za dużo tu napakowałem. Za mały wózek. Albo tu będę klatki wsadzał w to. I może będzie lepiej. Tu jest chyba z 80 ma napakowanych. I tam będzie miał chyba z 40, no z 250 na razie. Pierwszy lot. Może za tydzień coś zrobimy, może będzie więcej chętnych. Jak ktoś chętny, zapraszamy śmiało. Kierunek będziemy sobie sami obierać i będziemy puszczać. Nie ma problemu. A nie tam gadacie, kurwa, się śmiejecie, kurwa, a sami nie chcecie dać. Macie tam te, kurwa, gołębie, trzymacie pod tymi siatkami, nie siatkami. Tylko ryczycie, a nic nie chcecie dać. Czekamy, zaraz przyniesie jeszcze klatki, nie wiem ile. Też chyba z dwie przywiezie. Chwila, będziemy lecieć. Tam, tak jak mówiłem, siedzą chyba dwa gołębie tylko u mnie, nie? To co ma wrócić, to wróci, to co ma nie wrócić. Będą miały przeprawę. Kolega jest z tamtej strony gdzieś. My jesteśmy z tamtej, no to tak na połowie drogi. Ja tutaj przepuszczałem troszkę tam bliżej. Tam jak widać te wagony. To za tymi wagonami przepuszczałem, teraz jest kawałek dalej. No zobaczymy, co to będzie. Przez sąsiada budę muszą przejść. Chyba że kierunek zmienią, pójdą w piaski. Różnie bywa. Dobra, daję pauzę. Zmieniliśmy miejsce troszeczkę. Pozdrawiam kolegę od tiplerów, który mówił, że nie wstanie. <laughs> Chciał je sprzedać po 2 złote, a kurwa boi się puścić tych gołąbków. No ale życie. Mamy tu koło 300 gołębi, w trzech na razie. Jak ktoś chętny, zapraszamy. <clears throat> Dobra, puszczamy to, nie? Niech lecą. Czekaj, ja muszę tu klapę podnieść. Dobra, ja gotowy. 3, 4. 3. Piaski łapcie! Puszczać te spod boiler, kurwa. O, ale, kurwa. Zobacz, co się dzieje.
A tam jest, zobacz.
By jeszcze puszczało, to by było, nie?
No jak nie ma chętnych, widzisz. No może Piotrek będzie chciał. No możemy co tydzień puszczać. Jak ktoś chętny, to możemy co tydzień puszczać. A tu nie ma takich, żeby puszczać to. No muszą rytm złapać. Tam coś w piaski już wali pojedyncze. A, się przekręcą zaraz to.
Idziemy się obudzanka pierwszej. Wiesz, tam się obudzanka i
A tu jeszcze chodzą, zobacz.
to świeża się obudzanka świeża. Ile on lata, kurwa? Dwa tygodnie?
Masz szulę?
Nie.
Kurwa, to jest pół godziny już dobre stoją.
A, się porozrywało trochę. Pogoda też dobra, nie?
No to.
O, ten może tu spędzi, co? On też ma gołębia, nie?
No rano latały, no.
A.
Chłopiec zaraz zobaczył, tuba zaraz kurwa.
Ej. A.
No to wypierdalają strzały.
No idą, idą. Dobra, tamte jak poszły. Idą tam. Dobra. O, alarm się włączył. Dobra.
Obudzanka pierwszej. Do świeżego.
Tam poszło ile? Z 30 sztuk pierwszych? No tam lata, nie? W tamtym stadzie, nie? Co się oderwały. Dobra. To co głupie, to nie ginie po trasie i tyle.
Nie ma.
Nie mają dużego dystansu, nie? Po kilometrze? No, to po kilometrze mają. Nie mów ile, bo się będę... O, tu jest lotnik. <laughs> Poszedł sam.
Ja zrobię.
No.
Ale to przyduszony, dlatego. Przyduszony.
Płotko, no. Nie mów po ile mają do siebie, bo się będą śmieli na rynkach. Kurwa, się tylko śmieją, a nic nie chcą dać, nawet na lot zwykły.
To nie mój to.
O, już się rozerwały, ty coraz mniej ich.
No.
Gdzie one są?
Tu są góry.
Tutaj część, tam
Tak.
A, tu!
część, tam część.
No, trzy loty. Niech walczą.
To już coraz mniej, nie?
No 3, 4 klepią.
Się rozrywają.
Ta. I się rozrywają.
O, Tipler tam poszedł.
Czarny, czarny typler.
No, ten zaraz zobaczy. Albo śpi może, pijany.
Nie. <laughs> Ten ganiał z rana tu chodziło. Ja tu stałem, to patrzyłem, chodziło.
No, coraz mniej. Dobra, pauzuję to. Jadę do siebie. Będę u siebie dogrywał. Zobaczymy. Witam panowie. Wjechałem do siebie na alejkę. Jadę pomalutku, żeby nie było za... O, chodzi parę gołąbków. Widzę, że chodzi, zjeżdżają. Nie wiem ile siedzi. O, tu chodzą. Później policzę straty. To co poszło, nie odbieram tych gołębi. Były 3 loty. Nie chcę tych gołębi, które poszły. Tu chodzą. Tu siedzą już. Są gołąbki, panowie. Musimy maszynę odstawić. O, już widzę, część w kracie siedzi. Ale to jest mało, to nie jest 90 sztuk na pewno jeszcze. Jeszcze coś tam klepie, nie klepie. Zaraz wejdę, zobaczę. Na razie nie będę tego puszczał, jedynie dół mogę otworzyć. Tipler siedzi, ten co siedział, obcy. Na pewno. On przedtem siedział, o tam już we wyskoku, nie we wyskoku siedzą. Dół mogę otworzyć. Zaraz wejdę na górę, zobaczę, co tam się dzieje. Tutaj coś chodzi, nie wiem co to jest, tu coś chodzi. Tiplerek jest obcy tylko. Jeden. Jeden, a tu coś jest. Tu nic nie ma. To jest wszystko moje. Zasrały się gołębie. Masakrycznie. Naprawdę. Zasrały się strasznie te gołąbki. Już nie będę w tym wózku woził. Co tu jest? Z 50? Na razie. O, nawet ten tu wrócił. Dobra, czekamy dalej. Jest słabizna. A tam jest Marcina chyba przyszedł jeden. Tam przeleciał, widzę. Ale nie wiem. O, jest lot kolejny. Jest tam trochę. Dobra. Pauza. A, jeszcze tu we wyskoku siedzą też panowie gołąbki. Nie wiem ile, ale coś tu siedzi, nie? To wszystko moje. Jasne widzę. Budapeszty moje. Zobaczymy, ale tutaj przyszły gołębi. Dobra, pauza. Przyszedł panowie tam lot wysoko. Sąsiad gania.
Gania. Tu idzie ten lot. Może ja też spędzę. Tam pauzę to spędzę trochę. A tu jeszcze moje chodzą. Parę sztuk. A tamten lot tam nad nim stoi. Bardzo wysoko. Mówiłem, że będą miały przyprawę gołębie. Ja tam tych gołębi nie odbieram. Nie potrzebuję ich. Tu co tu przyszło? Ale tu kręcą. Tu nic nie ma. Dobra. Może ja to zruszę trochę. Otwieram panowie im. Niech wchodzą. Nawet tipler żółty z nimi lata. A chcą, to niech wskakują. Jak nie, to nie. Dobra. Tu ile ich w kracie siedzi. Pchają się. Dobra, im to otworzę. Może. Tu mają żarcie jeszcze. Jeszcze. Jest jeden jasny, tylko widzę. No dawać, chodźcie. A lenie Berliny. Co chwilę coś dochodzi. Nie wiem, o co tu chodzi zbytnio. Wygonię to wszystko. Na budę, niech ktoś sobie siedzi na budzie. Fajna zabawa. No, co jest? O, muszę. I tam jestem po przerwie, mamy trochę na plus, tylko nie wiadomo co wejdzie. Widzę jeden młody Budapeszt, Tipler, dwa jasne widzę siedzą. A to sąsiada jak ganiał, bo na lot na pewno nie dawał jasnych. Ale ja nie wiem, czy to wejdzie. Nie ma kraty. A, tam ktoś pisał w komentarzu o bębny. Są bębny. Z tyłu leżą bębny, tu chodzą. Tam jeszcze gania co chwilę. Ja tam nie ganiam, raz ruszyłem, tam idzie coś do niego. O. Z 5 albo 6 na pewno mamy na budzie, nie? Bębny mam, ale nie zakładam. Nie potrzebuję. To co ma wejść, to wejdzie. Co z tym robić, z tymi gołębiami? Ani się tego nie sprzeda, ani nic. Ciężko.
Dobra, czekamy dalej. Do budy chyba nic nie wleciało. Pauza. Pokażę w klatce później, ile wpadło i jaki minus był. Później zadzwonię się zapytać, ile brakuje. O, Tipler teraz do budy próbuje wlecieć. Tak, Tiplerek. Żółty. O, z rana już tu, dobra. Jestem panowie po przerwie. <clears throat> Mam dzisiaj 10 na plusie. Przed chwilą jeszcze takie, nie wiem, ala coś tam koło Budapeszta, tego co się skubie siadło. 10, nie wiem jakie mam straty. Ja się nie doliczę przy takich gołębiach, ale to nieważne jakie są straty. Prawdopodobnie sąsiad łapał jednego i tam na piaskach są jakieś dwa, ale nie wiem czy to moje, czy nie moje. Wiem, że jednego tylko sąsiad łapał, to na pewno. Dobra, pozdrawiam. Coś będziemy jeszcze na pewno puszczać. Jeszcze trochę i będziemy puszczać. W weekend może. Dobra, pozdrawiam, subskrybować kanał.